Na finał serii o Apulii jedziemy do Matery, która co prawda w Apulii nie leży, ale to o niej będzie ten odcinek. Dlaczego? Wyjaśni się już za chwilę. W poprzednich częściach pokazaliśmy
Alberobello, miasto krasnoludków, stożkowatych domków i jednocześnie wizytówkę całego regionu.
Potem były białe miasta Ostuni, Locorotondo i Noci, których okrągły kształt oglądaliście z lotu ptaka.
A później Bari i leżące na skalistym klifie Polignano a Mare oraz malownicze zatoczki rybackie.
Przyszedł czas na grande finale, czyli wyjątkowe miasto kamiennych jaskiń.
Gotowi? No to zaczynamy! Cześć, tu Ela
i Darek, czyli TraveLOVE.
Zapraszamy Was do naszego podróżniczego świata.
Na początek jak zwykle zachęcamy do subskrypcji naszego kanału na YouTubie, najlepiej z dzwonkiem, by dostawać powiadomienia. Matera tak naprawdę leży w sąsiadującej z Apulią Bazylikacie, ale jako że z Bari jest blisko, to większość turystów odwiedza ją przy okazji wakacji w Apulii.
Zastanawiacie się zapewne, dlaczego Materę nazwaliśmy miastem zapomnianym. Już spieszymy z wyjaśnieniem. Basilicata jest najbiedniejszym regionem Italii, a do lat 50. XX wieku władze krajowe nie miały pojęcia o warunkach, w jakich żyli tu ludzie.
Matera nie miała w tamtym czasie ani elektryczności, ani bieżącej wody, a ludzie żyli tu w jaskiniach w skrajnym ubóstwie i zacofaniu. Aż 90% mieszkańców nie umiało czytać i pisać. Gdy w stolicy Włoch kręcono film Rzymskie wakacje, w Materze panowały tak złe warunki, że umierało tu co drugie dziecko. Był to zakątek kraju haniebnie zaniedbany przez państwo.
Władze o sytuacji w Materze dowiedziały się dopiero z książki Chrystus zatrzymał się w Eboli, autorstwa Karla Lewiego. To on jako pierwszy opisał sytuację w tym biednym południowym miasteczku. Ta kompromitująca relacja z Matery zmusiła rząd do zainteresowania się losami tych ludzi i wybudowania im nowych domów.
Oglądacie kanał TraveLOVE.
Pokazaliśmy Wam, jak wygląda Matera z lotu ptaka, a teraz ruszamy w miasto. Zobaczycie, jak wyglądają sassi.
Co ciekawe, Matera jest drugim z najstarszych zamieszkanych miast świata, w których rozwinęło się osadnictwo jaskiniowe. Miejsce pierwsze tej listy zajmuje Petra w Jordanii. Matera prawdziwie odżyła dopiero w latach 80., gdy odrestaurowano opuszczone jaskinie, tworząc z nich atrakcję turystyczną. Dawny symbol ubóstwa miasta przekuto w jego największy walor. W 1993 roku Materę wpisano na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Historyczna część miasta nazywana jest Sassi, co dosłownie oznacza kamienie. Dzieli się ona na dwie dzielnice, Sasso Caveoso z jaskiniami skalnymi i Sasso Barisano, skupiającą domy z kamiennymi fasadami w stylu miejskim.
Zazwyczaj taki jaskiniowy dom składał się z dwóch pomieszczeń, które ludzie współdzielili ze zwierzętami gospodarskimi. Posadzka jednej jaskini była jednocześnie sklepieniem drugiej, znajdującej się niżej. W niektórych miejscach istniało nawet 10 pięter jaskiń.
Dzisiaj Matera często zamienia się w plan filmowy. Kręcono tu zdjęcia do dwóch odcinków serii o Jamesie Bondzie Nie czas umierać oraz Quantum of Solace oraz do głośnego filmu Mela Gibsona Pasja. Miasto posłużyło też jako sceneria dla Ben Hura, Młodego Mesjasza, a nawet Wonder Woman. W takim miejscu nie trudno o zjawiskowe plenery filmowe.
Obecnie Matera jest uwielbiana przez turystów, zaś w tegorocznym rankingu serwisu Booking.com Materę ogłoszono najbardziej gościnnym miastem na świecie.
Natomiast w 2018 roku New York Times całą bazylikatę nazwał najbardziej skrywanym sekretem Italii.
Oglądacie kanał TraveLOVE.
Matera jest zjawiskowo położona na skraju głębokiego kanionu strumienia Torrente Gravina. Ciekawe jest to, że choć osadnictwo jaskiniowe rozwinęło się tu na obu stokach kanionu, to współczesna Matera postanowiła trzymać się tylko zachodniej jego strony, pozostawiając przeciwległą grań całkowicie wolną od zabudowań.
Powstał tam za to punkt widokowy, z którego roztacza się zachwycająca panorama na całe miasto i najstarsze jaskinie Sassi. Aż trudno uwierzyć, że jeszcze całkiem niedawno żyli tam ludzie, o których zapomniał świat.
Do punktu widokowego można z miasta przejść na piechotę przez wiszący nad kanionem most pieszy Ponte Tiberano. To dość strome podejście, ale widoki zrekompensują wysiłek. Posiadającym samochód lub motocykl polecamy podjechać tam od drugiej strony i obejrzeć Materę z tej niecodziennej perspektywy.
A jeśli nasze filmy inspirują Was do poznawania świata, to dajcie nam znać o tym w komentarzach. No i nie zapomnijcie kliknąć palca w górę i dać suba.
Oglądacie kanał TraveLOVE. A teraz bonus dzisiejszego odcinka. O Materze wielu z Was zapewne już słyszało, ale nie każdy wie, że ma ona mniejszą siostrę bliźniaczkę. To leżąca niedaleko Gravina in Puglia, do której właśnie jedziemy. Tymczasem po drodze podziwiamy krajobraz przypominający Toskanię.
Gravina in Puglia, jak sama nazwa wskazuje, położona jest w Apulii. Zatem obie siostry dzieli od siebie granica dwóch prowincji. Gravina jest znacznie mniejsza od Matery, ale oba miasta mają kilka wspólnych cech. Leżą nad głębokimi skalnymi kanionami, powstało w nich osadnictwo jaskiniowe oraz odwiedził je nie kto inny jak sam James Bond w filmie No Time to Die. Kojarzycie scenę, w której ucieka on kamiennym mostem przed rozpędzonym autem pełnym gangsterów? Nakręcono ją właśnie na tym moście.
Scenarzyści filmu o agencie 007 połączyli Materę i Grawinę w taki sposób, że sceny z obu tych miejsc przeplatają się, tworząc iluzję jednego kamiennego miasta.
My Grawinę po raz pierwszy zobaczyliśmy w filmie L'Ultimo Paradiso i od razu się w niej zakochaliśmy, wpisując ją na listę miejsc do odwiedzenia. Gravina in Puglia jest zwykle pomijana przez większość turystów i dlatego to Matera zbiera wszystkie laury. Jednak warto tutaj przyjechać, szczególnie na koniec dnia, na tak nastrojowy zachód słońca.
Podobnie jak w Materze, można tu oglądać zespół jaskiń osadniczych ulokowanych na wszystkich ścianach kanionu. Po drugiej jego stronie znajduje się dostępny dla turystów obszar wykopalisk archeologicznych.
Tu kończymy naszą apulijską przygodę. W następnym odcinku rozpoczniemy kolejną podróż, dla odmiany znowu przez Italię. Ale tym razem będziemy poznawać miasteczka otaczające stolicę tego kraju, Rzym. Bądźcie z nami już za 2 tygodnie.
My jesteśmy TraveLOVE.
A wy do następnego odcinka nie przestawajcie podróżować.
I niech słońce zawsze będzie z wami.
Trzymajcie się ciepło!
Baci e abbracci!